Zapraszam Was na materiał, gdzie pokażę, jak ta mała płytka za 5 dolarów może obsługiwać Matter over Thread i Matter over Wi-Fi. To wszystko w Home Assistant za jedyne 5 dolarów. Będzie to instrukcja krok po kroku. Rozważcie subskrypcję, SmartTube zaprasza, zaczynamy. Zanim zacznę pokazywanie na komputerze, co musimy zrobić, to zacznę od pokazania Wam tej płytki. Więc jest to płytka z ESP32 i jej kod dalszy to jest C6. I ten C6, co ma fajnego, to ma dwa porty USB-C, jeden jest UART i drugi jest USB. I jeżeli chodzi o to, co ta płytka ma, no to właśnie ona ma taką częstotliwość, że może obsługiwać Thread i również ma Bluetootha i no i oczywiście jest po, jak ESP32, po też Wi-Fi. Jeśli dobrze przeczytałem, to ta płytka jest jedną z nowszych, no i bardziej ciekawych, no jak widzicie, ma te nowsze rzeczy, czyli i ma Wi-Fi, i Bluetooth, te BLE i Thread. I taka płytka też może być dla Home Assistant taką bramką na BLE, więc to wydaje mi się, że pokażę w kolejnym materiale, jakim bym zrobił, bo tutaj skupimy się na Threadzie i Bluetootha zrobimy osobno i to też będzie fajnie, bo można pozbyć się różnych innych bramek, bo ja na przykład mam jakieś inne bramki, które właśnie te BLE obsługują innych mark, a tak będę mógł mieć swoją i będę wszystko widział w Home Assistant. No i ta płytka kosztuje około 5 dolarów, linki znajdziecie do Allegro i do AliExpress w opisie filmu. I tak naprawdę nic więcej nie potrzebujemy, no w sumie to jeszcze zasilanie, nie? Bo tutaj będziemy mieć USB-C i zasilanie pewnie 2 ampery będzie najlepiej, jak już taki zasilacz będzie miał. No i jeśli chodzi o zasilanie tej płytki, no to tą płytkę musimy podpiąć do Home Assistant, czyli jak macie swój serwer, gdzie jest położony, gdzie macie wgranego Home Assistant, to ja na przykład używam jedną USB do Zigbee, a tutaj będę miał do Threada. I jeżeli chodzi o Home Assistant, to same Home Assistant może obsługiwać bycie serwerem Matter, ale over the Wi-Fi, a nie Thread. I to właśnie ta płytka jest potrzebna nam, żeby mieć over the Thread. W moim materiale zobaczycie, jak właśnie włączyć też ten serwer Matter, żeby mieć Matter over Wi-Fi, ale głównym celem tego materiału jest pokazanie, jak zrobić over the Thread. No dobra, no to zakładam, że macie tą płytkę już, jeszcze ja jej nie podłączam do komputera i teraz przejdziemy do komputera i pokażę Wam, co musimy ściągnąć, żeby wgrać na to oprogramowanie. Jesteśmy już na komputerze i będziemy musieli ściągnąć najpierw jeden program, który zainstalujemy na komputerze i on pozwoli nam na wgranie, obsługę tej płytki i wgranie na niego tego programu, który będzie obsługiwał Matter over Thread. Link do tego programu zamieszczę w opisie filmu i co zrobimy, to ściągniemy prosto ze strony internetowej. Tu klikamy i mamy pierwsze, ja akurat mam Windowsa, więc ściągam pierwszego exe. Akurat ten plik dużo nie zajmuje, ale instalacja nam troszeczkę zajmie. I jak to odpalamy te exe, no to bierzemy Start Installation. No i tu mamy do wyboru typy instalacji i co ja zrobię, no to zainstaluję jako Easy Installation. To troszeczkę trwa. No i właśnie potrzebujemy wersję co najmniej 5.5, jeśli dobrze pamiętam. Jest jeszcze chyba 6, ale ona jest jako beta, więc tu OK, Installation Path OK. I widzicie, że aż 3,5 giga, no i może to zająć od 10 do 45 minut. I u mnie faktycznie tak długo to się wszystko instalowało. Najpierw musi tutaj się ściągnąć, potrzebne rzeczy muszą się zainstalować, więc jest tego faktycznie. No i tutaj na pewno troszeczkę poczekacie. No i mamy installation completed. Możemy przejść go to the dashboard. I tu widzimy, co mamy, 5.5, super. I tutaj ja kliknąłem Open Terminal, ale mi to nie zadziałało, więc tym się nie przejmujcie. To sobie wszystko zamknijcie, wejdźcie w programy i wyszukajcie IDF. No i jak tu widzicie, jest właśnie IDF wersja 5.5.2 i PowerShell i o to właśnie nam chodzi. To jest też taki command prompt. I jak w command prompt wejdziemy, no to tutaj musimy wpisać naszą pierwszą komendę. I te komendy po kolei również też będą w opisie filmu, więc możecie po prostu je skopiować i wkleić jedna po drugiej. I pierwsza komenda to musimy przejść do odpowiedniego folderu i ona się właśnie tutaj zaczyna CD. I tu klikamy Enter, no jak widzicie, przeszliśmy do folderu i teraz wpisujemy drugą i po odpaleniu drugiej zacznie tutaj się sporo dziać, więc po prostu tutaj możecie sobie na to popatrzeć, a sam program po prostu będzie robił swoje i przygotuje właśnie program do wgrania na płytkę. Mamy przygotowany program i teraz już możemy podłączyć naszą płytkę do komputera. Jeżeli nigdy wcześniej nie podłączaliście płytki ESP32, no to może się zacząć tak, że nie macie sterowników do tego i musicie sobie ściągnąć z internetu sterowniki CH340. Wpiszcie po prostu sobie CH340 drivers i po prostu to i możecie to ściągnąć. Ja oczywiście w opisie filmu zamieszczę link do miejsca, gdzie możecie ten sterownik mieć. Jak to zainstalujecie, no to nie widzę, nie sądzę, że ta płytka po prostu nie będzie u Was widoczna. Po prostu już wydaje mi się, że musi być. Ja mam tylko te zainstalowane sterowniki i u mnie ona jest widoczna. Jak mamy już tą płytkę podłączoną i jest ona widoczna, widzicie, że coś tam się w Windowsie pokazało, no to wtedy musimy wejść na tą płytkę i zmienić pewne ustawienia. I wpisujemy trzecią komendę menuconfig idf.py menuconfig. Tu strzałkami przechodzimy na component config, enter. Następnie musimy poszukać OpenThread i to będzie poniżej, gdzieś tam na dole. I znowu enter. I tutaj core features, thread core features. I jak już jesteśmy tutaj, no to teraz Thread Radio Co-Processor Feature. I tutaj w tym pierwszej opcji musimy zmienić z UART RCP na właśnie na USB RCP. Jest w tym pierwszej, jak tu widzicie właśnie, i tutaj wybieramy właśnie USB i to na dole musi być włączone, czyli Enable Vendor Command for RCP. Jak to włączymy, no to wtedy wciskamy klawisz S i tu mamy opcję do zapisania i klikamy, że tak, chcemy zapisać, no i możemy z tego już wyjść. Czyli wciskamy Q i trafiamy teraz znowu do naszego command prompt, do PowerShella i tutaj będziemy wpisywać ostatnią, czwartą komendę, ale przed wpisaniem tej komendy często zdarza się tak, że jeżeli chcemy pierwszy raz flashować przez USB, musimy wejść w tryb download, więc trzeba wcisnąć przycisk boot, który jest obok tych wejść USB-C, i czyli wciskamy boot, krótko rest i puszczamy potem boot. Czyli boot, jeden rest i potem puszczamy boot. No i w tym momencie mamy ten tryb download i wpisujemy ostatnią komendę idf.py i build, build flash i potem też będzie sporo rzeczy się działo na ekranie i tutaj znowu musimy po prostu czekać, aż wszystko zostanie wgrane na płytkę. To, co przygotowaliśmy wcześniej. No i widzicie, że mamy już wszystko skończone, wszystko działa, więc to chcieliśmy i to będzie zakończenie kroków, które musieliśmy wykonać na samej płytce. I teraz możemy przejść do Home Assistant i w Home Assistant dalsze kroki. Jak jesteśmy w Home Assistant, to musimy przejść do ustawień i w ustawieniach w Official Add-ons mamy OpenThread Border Router i to wchodzimy i instalujemy, jeszcze nic nie odpalamy, nie uruchamiamy, tylko po prostu to włączamy. Ja zawsze sobie klikam tutaj uruchamianie przy starcie i obserwator, gdyby to padło, no to wtedy się jeszcze odpali jeszcze raz, no i ale bez automatycznych aktualizacji. No i kolejnym addonem to addon Matter i tutaj sobie możemy wyszukać Matter i mamy Matter Server i to też musimy uruchomić i też polecam Wam uruchamianie przy starcie i włączenie obserwatora. No i teraz możemy się zająć konfiguracją OpenThread Border Router. I tutaj, jak widzicie, są opcje, gdzie musimy wybrać, które USB ma naszą płytkę, do którego USB jest podłączona nasza płytka. I ja jeszcze nie podłączyłem do mojego Home Assistant, więc to jest super, że automatycznie coś się pokazuje, ale nie wiem dokładnie, jak to będzie u Was, więc pokażę Wam krok po kroku, co ja zrobiłem. Więc teraz podłączymy naszą płytkę do serwera Home Assistant i Wy też to zróbcie i pokażę Wam, jak sprawdzić, które USB na pewno ma podłączoną Waszą płytkę. I po podłączeniu przejdźcie do System, potem sprzęt i po wpisaniu USB u mnie pojawia się właśnie lista urządzeń, jakie mam podpięte do USB. W moim przypadku ja używam mojego Home Assistant na Proxmoxie i w Proxmoxie musiałem do wirtualnej maszyny dodać moje USB. Jeżeli Wy też to używacie i nie pamiętacie, jak to zrobić, no to tutaj wrzucę kartę, link do filmu i również w opisie, gdzie właśnie dodaję do sieci Zigbee, jak zakładałem sieć Zigbee USB i tam krok po kroku pokazuję, jak to zrobić, żeby te USB było wrzucone do tej wirtualnej maszyny, na którym jest Home Assistant i było dostępne. I po tym kroku u mnie to jest tutaj wszystko już widoczne i po prostu ja wszedłem w ten sprzęt, cały sprzęt i tu wyszukałem USB i mam dokładnie właśnie to, co stworzyliśmy i zapisać trzeba tą nazwę. Jak sobie skopiujecie ją, no to teraz możemy wrócić do OpenThread i ku mojemu zaskoczeniu ta nazwa już tu była do wybrania, więc sam system tutaj ładnie nam znalazł te USB, więc nie musieliśmy nic kopiować, po prostu wybrać to i mamy wszystko gotowe. I drugą rzeczą, którą tutaj trzeba zrobić, no to wyłączyć Hardware Flow Control, a reszta już nas nie interesuje i możemy przejść do zapisu. Ja tutaj uruchamiam już ten dodatek i od razu przejdę do Matter Server i go również uruchomię. Po uruchomieniu wejdę z powrotem do OpenThread, zobaczę na logi, czy jest coś tam czerwonego, ale widzicie, że Radio URL pokazuje się tutaj u góry i raczej są zielone albo białe, więc wydaje się wszystko w porządku. Nie wiem tutaj, co mogę Wam pokazywać, więc będę pewnie coś tutaj zasłaniał na ekranie. To moje w ogóle pierwsze doświadczenia z Matter i Thread, więc razem z Wami odkrywam ten świat. No i dobra, to jak to mamy już działające, no to w takim razie przejdźmy do Matter serwer i zobaczymy, co tam widzimy. I Matter Server, logi i tutaj było coś czerwonego, ale na zielono i na samym końcu już wydaje się wszystko ok. Matter Server initialized, więc wychodzi, że jest spoko i tu mamy wszystko ok. Więc teraz przejdziemy do ustawień i do integracji i urządzenia. I tutaj powinniśmy mieć nowe wykryte urządzenie, które jest Matter, więc tutaj klikamy utwórz, i tam OK, OK i mamy zakończ, sukces, super i mamy już postawiony serwer Matter i przy tym samym serwerze nie musicie już nic robić, jeśli chodzi o sam Home Assistant, chociaż na komórce, bo komórką dodaje się urządzenia, będziemy musieli jeszcze coś zrobić. Ostatni krok. I to mamy Matter, OK. I jeszcze poszukamy Thread. No i Thread tutaj mamy i mamy to postawione i też jest. I jak tu klikniemy zębatkę, no to widzimy, że mamy Home Assistant OpenThread Border Router i no i wszystko wydaje się, że się udało. No i działa, po prostu działa. I to było aż tak mało skomplikowana rzecz. I same Home Assistant na komputer, co pokazuje, to jest wszystko. I teraz przejdziemy do ostatniego kroku, który musimy wykonać na telefonie, w którym będziemy chcieli dodawać nowe urządzenia z Matter. I to, co musimy zrobić, to odpalamy Home Assistant, przechodzimy do ustawień, następnie aplikacja towarzysząca i schodzimy więc prawie na sam dół i tam będzie rozwiązywanie problemów. Klikamy w rozwiązywanie problemów, potem jest opcja synchronizuj poświadczenia Thread i tutaj w to klikamy, trochę będzie nam się mieliło i będzie, że jest wszystko synchronizowane, że się udało i to jest cały krok, który musimy wykonać na telefonie i jest on bardzo ważny, bo inaczej może właśnie nie udać się Wam dodawanie urządzeń. I po tym kroku dodamy dwa urządzenia. Jedno urządzenie będzie to po Matter over Wi-Fi, a potem Matter over Thread. Urządzenie Matter over Wi-Fi to akurat mam Sonoffa do sterowania roletami. Też zrobimy na tym materiał, ale przejdźmy teraz do dodania. Więc znowu odpalamy komórkę i na komórce ustawienia, no i integrację. I tu jak przejdziemy do naszej integracji Matter, na nasz serwer, no to mamy opcję dodaj urządzenie Matter, klikamy, że to jest nowe urządzenie i będziemy musieli zeskanować kod QR. I teraz każde urządzenie Matter ma swój kod QR i tu kamerą od razu możemy go zeskanować. Jak zeskanujemy, to wtedy to urządzenie od razu będzie chciało się dodać i możemy się przygotować do konfiguracji, czyli to urządzenie powinno być w trybie parowania, podłączone do prądu i tu jak widzicie mamy łączenie z urządzeniem Od razu jest fajna ikonka, bo to jest właśnie do sterowania roletami. Urządzenie to jest właśnie Matter over Wi-Fi. Już mamy połączenie z urządzeniem i teraz łączy się urządzenie z Home Assistant i wszystko gotowe i mamy. Super. Urządzenie połączone i tak łatwo dodać te urządzenia do Home Assistant, które działają po Matter. I widzicie, bez żadnego problemu. No i to mamy i teraz przejdziemy do urządzenia, które jest Matter over Thread. I jeśli chodzi o urządzenie Matter over Thread, to mam czujnik zamknięcia, sensor zamknięcia z IKEA i to jest ten nowy, który właśnie działa na Matter. I tutaj znów również przechodzimy do Matter Server. No i tu i ponownie musimy zeskanować kod QR. Urządzenie jest już wyszukiwane. Jak znajdzie, to łączymy się z tym urządzeniem. Pamiętajcie, że to urządzenie też musi być w trybie parowania. Tu w IKEA wystarczyło po prostu wsadzić baterię, która nie była dołączona do urządzenia i wtedy ono jest w trybie parowania. O, już się połączyło coś, sprawdza połączenie. Teraz łączymy się z Home Assistant. Połączył się z płytką, połączyło się naszą bramką, teraz się łączy z Home Assistant i czekamy jeszcze chwilę i urządzenie połączone. I wszystko widzimy, producent IKEA, Matter, sensor drzwi, wszystko tutaj mamy bardzo ładnie działające. Tu sprawdzałem również, jak sensor dobrze działa, czy jak odejdę na drugi koniec domu, czy nadal to wszystko będzie działało, bo myślałem, że płytka nie ma żadnej anteny, ale no nie miałem z tym problemu i wszystko dobrze działało. I tu widzicie, wszystko mamy dobrze pokazane. Jeśli chodzi o urządzenie, to i mamy stan baterii, battery type, voltage i wszystko tu, no wszystko po prostu jest widoczne i o to nam chodziło. I to by było tyle, jeśli chodzi o ten materiał, chociaż mam jeszcze parę słów na zakończenie. Jak wiecie, ta płytka kosztowała około $5, kupowałem ją z AliExpress, linki znajdziecie w opisie filmu do AliExpress i Allegro. Chociaż pamiętajcie, że to jest płytka za $5. Jak widzicie, wszystko działa, mam nadzieję, że u Was też, chociaż są dostępne bramki, które mają wielkie anteny i no i nie wiem, kosztują około 200 czy tam 150 zł. I ja jeszcze sam nie wiem, jak to dobrze działa, chociaż jak mówiłem w materiale, testowałem, odchodziłem od tej płytki na sam koniec domu i wszystko było dobrze. Momentalnie stan sensora się zmieniał. Czy ona obsłuży wiele urządzeń? Jeszcze będę to sprawdzał, poczytam trochę i zobaczę. Wiem, że póki co działa to bardzo dobrze. Przyszłościowo sam myślałem o tym, żeby kupić sobie antenę, bramkę od Home Assistant ZBT Tu ZBT2 i tu poprzez sam zakup będziemy wspierać Home Assistant. Sama antena dobrze wygląda, chociaż może ja bym ją trochę przesprejował z białego na czarny. No i mamy bramkę, która ma bardzo pewnie super zasięg. Przy tej płytce może też można dołożyć jakąś antenę. Może zrobię o tym drugi materiał, tylko sprawdzę, ale póki co wszystko było ok. Wszystko dobrze działało. Nie wiem też, czy tu mogę mieć, nie wiem, 100 urządzeń i to będzie nadal działało dobrze, ale na sam początek, gdzie zaczynamy swoją przygodę za $5, wydaje mi się, że to jest super opcja, więc jeżeli udało Wam się to zrobić, no to super. Dajcie łapkę, komentarz. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, no to rozważcie subskrypcję. I to by było na tyle. Więc dziękuję za oglądanie mojego materiału. Do następnego razu.